Cześć, tu Aneta. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Daily Being. Chcę dziś porozmawiać z Tobą o zdaniu, które może być dla wielu kobiet momentem zatrzymania. O zdaniu, które na początku potrafi wywołać opór, ale kiedy je naprawdę poczujesz, potrafi zmienić bardzo wiele. To zdanie brzmi: Twój spokój jest ważniejszy niż ich zadowolenie. W tym odcinku chcę dać Ci przyzwolenie, byś zaczęła stawiać swój spokój na pierwszym miejscu. Nie z egoizmu, ale z troski. Pokażę Ci też, dlaczego to nie tylko nie niszczy relacji, ale wręcz je uzdrawia. I dam Ci kilka praktycznych sposobów, jak możesz zacząć robić to łagodnie, ale bez poczucia winy. Zastanów się przez chwilę, ile razy powiedziałaś tak, choć w środku czułaś nie? Ile razy zrobiłaś coś wbrew sobie, żeby nikt się nie obraził, nie zawiódł, nie pomyślał o tobie źle? To nie bierze się znikąd. Od małego uczymy się, że bycie dobrą to znaczy nie sprawiać problemów, być grzeczną, pomagać, spełniać cudze oczekiwania. Dorastamy w przekonaniu, że nasza wartość zależy od tego, jak dobrze zaspokajamy cudze potrzeby. I tak, często z najlepszych intencji zaczynamy stawiać cudze zadowolenie ponad swój wewnętrzny spokój. Mówimy tak, choć jesteśmy zmęczone. Zgadzamy się, choć intuicja mówi nie. Zostajemy, choć coś w środku mówi, by odejść. Z czasem to staje się wzorcem, automatycznym odruchem, który wcale nie oznacza, że kochamy czy szanujemy kogoś bardziej. Często oznacza, że powoli znikamy w swoim własnym życiu. Na krótką metę wydaje się, że tak jest łatwiej. Nie ma żadnego konfliktu, nikt się nie obraził, być może odnosimy wrażenie, że dzięki temu ktoś bardziej nas lubi czy bardziej szanuje. Jednak na dłuższą metę płacimy za to bardzo wysoką cenę. Pojawia się zmęczenie i przeciążenie, frustracja, której nie wypowiadamy głośno. Poczucie, że nie jesteśmy sobą, że to wszystko kręci się wokół innych ludzi. Relacje stają się jednostronne, bo dajemy ponad swoje możliwości, często kosztem siebie, a nie otrzymujemy tej energii w zamian. Co najtrudniejsze, zaczynamy tracić kontakt ze swoim wnętrzem, bo jeśli przez lata zagłuszamy swoje nie, ono przestaje po prostu być wyraźne. Wybieranie siebie nie oznacza zamykania się na innych. To oznacza, że ty też się liczysz. Twój czas, energia, emocje, ciało to zasoby. Jeśli stale oddajesz je innym bez uzupełniania, w końcu się wypalasz.
I paradoksalnie, stawiając swój spokój na pierwszym miejscu, dajesz innym więcej prawdziwej obecności, a nie resztki z siebie. To właśnie dzięki temu relacje mogą stać się zdrowsze, bardziej szczere i lżejsze. Możesz zacząć wybierać swój spokój łagodnie i bez poczucia winy i chcę Ci przedstawić parę kroków, w jaki sposób możesz to zrobić. Pierwszy krok to zauważenie, gdzie mówisz tak, czując w środku nie. To pierwszy i najważniejszy krok. Nie musisz od razu wszystkiego zmieniać. Wystarczy, że zaczniesz widzieć te momenty. To mogą być proste rzeczy. Propozycja spotkania, prośba o pomoc czy dodatkowe zadania. Drugi krok to zatrzymanie się przed automatycznym tak. Daj sobie przestrzeń. Możesz powiedzieć: daj mi chwilę, odezwę się później. Te proste zdania, które otwierają Ci drogę do świadomej decyzji. Ucz się małych nie. Nie zaczynaj od wielkich konfrontacji. Zacznij od drobiazgów. Na przykład dziś nie dam rady, potrzebuję odpocząć. To dla mnie za dużo na dzisiaj. I z czasem zobaczysz, że świat się nie zawali, a ty poczujesz w sobie coś, co dawno mogło ucichnąć. Spokój i sprawczość. Pamiętam moment, kiedy po raz pierwszy powiedziałam spokojne i łagodne nie, zamiast automatycznego tak. To była bardzo drobna sytuacja. Ktoś poprosił mnie o pomoc w momencie, kiedy naprawdę potrzebowałam odpocząć. I zwykle zgodziłabym się odruchowo, a potem była po prostu zła na siebie za wzięcie dodatkowego zadania. Tym razem zatrzymałam się i powiedziałam spokojnie, że dziś po prostu nie dam rady. I wiesz co? Świat się nie zawalił. Relacja się nie rozpadła, a ja wieczorem czułam się ze sobą naprawdę dobrze. Czułam ogromny spokój i taką prawdziwość. To był mały moment, ale coś we mnie wróciło na swoje miejsce. Chcę zostawić Ci dziś dwa pytania, nad którymi możesz się spokojnie zatrzymać. W jakiej sytuacji w ostatnim czasie wybrałaś cudze zadowolenie kosztem swojego spokoju? Jak mogłoby wyglądać to samo wydarzenie, gdybyś postawiła siebie i swój spokój na pierwszym miejscu? Zatrzymaj się na chwilę z tymi pytaniami, posłuchaj, co odpowiada Twoje ciało, Twoje emocje, Twoje wnętrze.
Jeśli ten odcinek poruszył Cię, jeśli masz dość zadowolenia wszystkich kosztem siebie, a jednocześnie nie chcesz być twarda, odbierana jaka zimna osoba czy, czy konfliktowa, to dokładnie dlatego stworzyłam kurs Powiedz nie, odzyskaj siebie. Jest to praktyczny przewodnik, który krok po kroku pomoże Ci nauczyć się łagodnie, ale stanowczo wyznaczać granice. Bez poczucia winy, bez udowadniania kogoś, kim nie jesteś. Ten kurs pomógł już wielu kobietom odzyskać spokój i wewnętrzną przestrzeń. Jestem przekonana, że może pomóc również Tobie. Link do kursu zostawiam w opisie tego odcinka. I pamiętaj, Twój spokój jest ważniejszy niż ich zadowolenie. Masz pełne prawo go chronić. Łagodnie, spokojnie i bez tłumaczenia się. Dziękuję Ci, że byłaś dziś ze mną. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie ważny, podziel się nim z kimś bliskim. Może dla tej osoby będzie to również moment, by wybrać siebie. A jeśli chcesz więcej takich refleksji i małych praktyk, zapraszam Cię serdecznie do opisu tego odcinka, gdzie znajdziesz wszystkie linki do moich social mediów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Daily Being.